Ona. <laughs> Widzi się, wiesz?
Zobacz, myszka, co za bobas tam jest? Tam, popatrz. Co za bobas tam jest, co? Poznajesz koleżankę? Jaka fajna.
To ona, widzisz? <laughs> To byś już i do wózka mogła przypiąć. Bo to do wózka ja jej kupiłam kiedyś, tak jakoś byłam w zabawkarskim i tak patrzę.
O, chodź do mnie.
O, tak.
Chodź do mnie, chodź, chodź.
Ale patrz, patrz, jak ładnie. Śliczna jesteś, naprawdę.
No.
Piękna dziewuszka.
Chodź do mnie, chodź, chodź. No. No.
Idziesz do dziadka?
Chodź do mnie, chodź. No.
No a spróbuj jej te... No dzisiaj to ma grube skarpety. To nie wiem, czy te buty będą <laughs> za lat.
Zależy, jaki to rozmiar.
19.
Co za małe.
Nie za małe.
Ona 21 nosi.
21 to na zimę.
No, to mierzyłam jej stopy, kupowałam buty.
<laughs> Ty widzisz, jak ona się już bawi?
Mhm.
To jej daj. Niech to trochę pobawi. Połóż jej tu na tę. No, słomkę. Tak, kurczaczek. Tak, taki kurczak już.
No chodź do dziadka na trochę. Chcę zobaczyć.
Mówisz, ona ma takie duże nogi? Nie. No, one leżą tam w tym.
No to ale to nawet nie wejdzie, w ogóle nie ma co mierzyć.
Wejdzie na pewno.
No babciu 21 ma teraz buty. To gdzie mam jej w 19 wpychać? To dwa numery za mało.
Nie ma takiej nogi.
No szma, kupowaliśmy jej buty teraz i ma 21.
Patrz, jest Ada?
No to buty to pewno, a to są takie kapcie, no to
Widać?
No to
Widzisz?
takie płócienne.
kapcie to ma to 20 minimalnie musi mieć.
Ada.
Dziecko musi mieć lustro w bucie. Nie może mieć tak dopasowane.
Ej.
A u tej babci to byliście wczoraj. Grzeczna była, czy tak troszeczkę to było się... Wszędzie szła, gdzie trzeba, gdzie ona chciała.
No tam wie, że babci na wszystko pozwala.
No tak, babcie nam wszystkie pozwalają i tak. O. O. Ty popatrz, że ona się już bawi. To już nie jest to, co... Ona już się bawi, już się interesuje coś tam. Na razie się nie interesuje tym. Patrz, o, się bawi. Popatrz, o. O, korale zrobi. Tak, No strasznie lubię patrzeć, jak ona się bawi. To już teraz się bawi, a nie tak jak przedtem to tylko zrzucała i wyrzucała. A teraz ona już się bawi. To już jest dziecko, które już umie się bawić. A to jak będzie jeszcze trochę, to będzie układać. Będzie szukała, które większe, które mniejsze. Nie wiem, tu trzeba coś jeszcze. Niebieskie chyba. A, tu niebieskie, potem białe, potem pomarańczowe.